Pisana. Po mojej prawej Lenon! I po mojej lewej TZW! Panowie są gotowi, papier, kamień, nożyce, żeby ustalić, kto zaczyna. 3, 2, raz! Lenon zaczyna. A ty się szykuj na swoje 1,5 minuty.
No.
Jak przedłużysz, to cię nie zabiję.
Dobra, dobra.
A co?
Yo, yo.
Mali!
Posłuchajcie tego. Ej! TZW. Nie znam i nie zazdroszczę fejmu, przyznam. Pytałem chłopaków, kto to TZW, a słyszałem, wygrasz. Studenciaku, co tu robisz, kiedy ja tu walczę? Mam 17, a nawet jak będę miał oczko, będę ślepy na twoje pancze. I to jest pewne, nawet jak już utonę w pędzę, będę miał oczy zwrócone przed się, to zrobię regres, by zobaczyć jeszcze raz twoją mordę i po niej przejdę. I nie zgrywaj, bo wiem, że to temat ci znany trochę, bo nie ja pierwszy mówię, że Maryja jak Harry Potter. Twoja morda, w sumie to też temat pewniak, ale już Joanne Kathleen Rowling opisała ją w 7 częściach. Ej, jeszcze jakieś wersy dobre zarzucę, bo nienawidzę cię koleś. Nie dość, że ma kropkę za uchem, to jeszcze błyskawicę na czole. Twój outfit skoki, w sumie coś jest nie tak, bo nie jesteś nawet muchą rozjebaną na szybie Audi PZ-a. Jo, jakie Audi? Mówili mi to ziomble, że ten hipster na tą bitwę dziś przyjechał swoim różowym longboardem.
Kurwa niebieski, tak?
Jo, jaki ten typ! Mes by cię wyśmiał za interpretację, bo ta pizda dziś w klubie jest na działce. Alkoholi, w sumie jeszcze jedna sprawa. Już znam go ziomek, jak go pierdolny, to będzie miał salto w nagraniach.
Bang.
Okej, TZW.
Yo. Najpierw chciałbym was przeprosić, bo nie przygotowałem się na tą bitwę, więc zgłaszam nieprzygotowanie, ale i tak będzie zajebiście, więc ja tak mówię, to dzisiaj mam pieprzoną pasę, dwa egzaminy, studia i do tego kurwa łaktem. Nie, tak w sumie to łaknę być pierwszą osobą w jego życiu, która wpierdoli mu coś wartościowego w czaszkę. Bang, bang! Jedna miłość, nie życzę ci, żebyś zginął, ale robię takie bang, żeby się wyświetliło. Spoko, robię sobie jaja, to tylko bitwa. Jak chcesz znaleźć jaja, to rzuć freestyle i zacznij ganiać króliczka. TV. Ha?
Przyjrzyjmy się faktom, bo te mi sprzyjają w chuj. Nie wiem, czy kojarzysz WLW. Taki instynkt. Nie pamiętam żadnej bitwy z tobą wcale. Ja byłem na trzech ustawkach, na drugiej w finale. Jak raperzy to superbohaterzy, już wiem. Na WLW twoja siła to The Invisible Man. Wyciągam wnioski, patrz, co się okaże. Zobaczą cię tylko wtedy, gdy po tej bitwie zawiną cię w bandaże. Rozkmin, ja przy was czuję się jak pan i nie ma mocny. To AGR, to battle jest, więc dam ci baty, wiesz. I to nie jest zbyt ambitne, jak nie mam co ci odebrać, to chociaż odbiorę ci tytuł. <clears throat> Ksywkę. Lenon. John przewraca się w trumnie rodzinnego grobowca. A ty wiesz, z kim tańczysz, dziwko? John Travolta. A to pewny łapie za kolda i dmę w to, jakbym był Johnem Coltrane'em, a trafiam tak celnie, jakbym się spiknął z Johnem Wayne'em. Wow, buduję sobie pomnik trwalszy od skały, a na sześciu batlujących się dzisiaj reprezentuję siedmiu wspaniałych. Bo brzmisz jakby Majewski pisał ci pancze, marnie. Kto by oglądał Joba, te mongolskie teksty, tak w sumie to Szymek mógłby coś ci... coś, to nieważne.
Jak się czujesz, przegrywając z małolatem psie? Nagram remix Flinta, mój pies. Jak się czujesz, przegrywając z małolatem psie, a on nagra remix Teodora. Wciąż trzyma łańcuch mnie. Jestem Lenon i wpadłem tu w łaku wbić giełki. Lepsze dupy wiedzą, że zjadam ten rynek jak Beatlesi. Jestem Lenon, za flow płacą sporo, a na niego dupy krzywo patrzą. Yoko Ono. Yo, yo. Dobra, ziomki, lecę z tym. Ej, jakiś mówiłeś, że robisz bang, ja robię tu Big Bang, coś jak Londyn. Ale jestem Lenon, więc wolę klub z Feniksem, bramą i dwóch pochodni. Ej, kiedy wpadam, no to każdy track to hit jak Miami, wiesz? Chociaż bliżej mi do Kenny'ego niż Davida West. Ziom. Harry Potter. Takie już są obyczaje, ten typ czyści obuwie mi, dobra skmin. Łapie się mojego buta, myśli, że to świstoklik, a to front na ryj. Twoja ksywa mi nic nie mówi, ale jak już szperałeś w alfabecie, to mogłeś się nie ukrywać i się nazwać LGBT.
Okej.
A więc Szymek, nie mówili ci rodzice, baw się życiem, siusiu majtku, więc weź rozetnij spodnie i pobaw się w pilnowanie zamków. Kiedyś próbowałem nawijać po angielsku, ale Greenpeace chciał mnie oblać farbą. Potem jak krzyczałem I wanna kill the pussy, I wanna kill the pussy na prywatnym koncercie z twoją panną. Yo. Ty łamiesz się jak kra, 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 kra. Sprawdź to boy, nie wiem, czy wiesz, kim jest Edgar Allan Poe, ale po tej bitwie będziesz jak kruk. Walka ze mną? Nevermore. Yo, sprawdzisz, przyspieszam jak kruk. Przyspieszasz jak kruk, biały. Ja cię mogę blokować jak kruk prawny. Te, strachu na wróble, widzę twój słomiany zapał, twoje wejścia są tak kruche, że i tak przeminą. Póki trafią, daj mi sobie zrobić z tobą snapa. Serio, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Yo. I sprawdzaj tu, to będzie najbardziej trafiony hashtag w polskiej rap grze, bo zrobię sobie hashtag chuj. Yo. I dalej, mogę nawijać. Byłem na egzaminie, zbiłem 5. Byłem na bitwie, zbiję pięść. Trafiam w ciebie tak jak pięść. TZ to kujon, ej. I wyłączył mi się tekst, ale to nieważne. Boże, ale zjebałem. Nie, bo to śpiewane, a śpiewane to długo. Dobra, chuj, nieważne.
Okej, ostatnia odpowiedź Lenon.
Yo, zjem cię, mam nadzieję, że zapisałeś karierę. Hej. Mówisz coś tu do mnie, ziom, ale jedna sprawa, jak ja nawijam w cypherze, to nawet doktor Hazan nie odmawia. Ej, i sprawdź, wiem, że to dobrze widać. Ja jestem pierwszy w tym freestylu i pierwszy to robię, jak doktor Religa. Yo, kiedy wpadam, no to wiem, że to ciebie wkurwi. Ja tutaj nakręcam z ciebie bekę, jak Robert Górski. Typie, sprawdź i zjem ciebie, szmato. Jebiem, jebiem na to, jebiem, jebiem na to. Ej, dobra. Lecę tutaj, TZW to znaczy wpierdol. Jeden chuj, ziombal, ty wiesz to, że zjadłem ciebie dzisiaj i nie masz co tu szukać. Kiedy wpadam, no to lecę tu jak, nie wiem, Tupac? Nie no, w sumie on nie żyje, typie. Lecę tutaj, więc rozwywam tą stypę. O, nie wiem co tu jeszcze by zjeść tego typa. Lecę tu, już był doktor Religa. Yo, i sprawdź. Tak. Yo, i sprawdź to, bo tak napierdzielam, że twój freestyle to ma ręce i nogi, jak Jaś Mela. Yo, i sprawdź, wiem, że ten freestyle ci styka, zrób sobie ze mną selfie, nie masz ręki, Natalia Partyka? Yo, 10.
Odpowiedź TZW.
Już nie bardzo mam co, no dobra, trzeba się było nauczyć najwyraźniej, ale oglądałem twoje Hot 16 i jesteś naprawdę straszną kłodą. Rap z dupy, naucz się różnicy między bottom a bottom. Uwielbiam te bragi o tym, jakim jesteś kotem. Dzwonił bro, chcę stylówę z powrotem. Dranie tak mają, ale ty nie jesteś draniem wcale. A propos, dzwonił piętak, czeka przy barze. Załapałeś? Rozkmin, teraz patrz. Czujesz? Powiew świeżości. Yo. I a propos wersu, a propos tezy, to chuja na jej to zaraz zarapuję ci coś i wyjdzie to całkiem nieźle, te. Ty walczysz ze mną i to oznacza pierdol. Płacz, jeżeli ci to pomoże, ale zapamiętaj, kiedy skończysz z ryjem w podłodze, padniesz tu. Nie wiem, czy skminiłeś ten follow-up do VNM, ale ja już nie mam co nawijać, a więc siema.
Okej, w takim razie ostatni wejście przed czasem TZW. No i pytanie do was, czy uważacie, że w tej walce lepszy był TZW? A może Lenon? Jeszcze raz, TZW? Czy Lenon? Tę walkę wygrywa Lenon. Gratulujemy, a Malik puść jakiś beat, to możemy sobie zrobić jeszcze cyferek. Szczególnie wszyscy, którzy wyżyli się już pisankowo, mogą wyżyć.